Jeżeli zastanawiamy się, jaki jest cel naszego życia, jaki jest sens naszego życia, to warto dzisiaj przeczytać fragment z drugiego czytania z listu świętego Pawła do Efezjan. Oto już przed wiekami zostaliśmy wybrani. Co to oznacza? Oznacza to, że nasza, nasza misja jest związana z naszym istnieniem. Pan Bóg przeznaczył nas, abyśmy byli święci i nieskalani. I to zadanie, które otrzymaliśmy, oczywiście jest modyfikowane w zależności od tego, jaką mamy osobowość, jaki mamy temperament, ale także jakie mamy naturalne zdolności, czyli talenty, ale też w jaki sposób rozwiązujemy sprawy związane z naszą przeszłością i także jakie mamy serce, to znaczy czy nasze serce jest pełne pragnień i pełne marzeń. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że nasze obdarowanie po to, żeby tworzyć Kościół, też jest potrzebne. Potrzebne jest rozeznawanie charyzmatów, ale jedno jest pewne, nie jesteś tu na ziemi przypadkowo. Masz swoją, swoje powołanie, masz swoją misję, którą Pan Bóg już wpisał do twojego serca, zanim zacząłeś istnieć.